Cześć kochani, z tej strony Mana, dobrze, że jesteście. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co na weekend. Ja dzisiaj absolutnie poległam, dopiero się obudziłam. Totalne 10 mieczy. Pamiętacie tą kartę tego chłopka, który leży na polu bitwy z wbitymi 10 mieczami? Dosłownie w tej samej pozycji doszło do mojego umysłu, że właśnie odgrywam jakby pełnię pozycji tej karty. I muszę powiedzieć, że te 10 mieczy <laughs> w moich plecach jest bardzo odczuwalne. No ale z każdym końcem zaczyna się coś nowego. Dzisiaj usłyszałam, jeśli chodzi o astrologię, że Pluton wychodzi ze znaku Koziorożca i do końca naszego życia nie będzie już w tym znaku. Czyli ogromne zakończenie, które wiąże się z ogromnym nowym początkiem. Jakiś wpływ naszego życia, z którym mieliśmy, jakiś aspekt naszego życia, z którym mieliśmy do czynienia, nie będzie już częścią naszego życia nigdy. Wyobraźcie sobie to, że jakiś cykl karmiczny, jakaś energia nigdy już nie będzie częścią naszego życia. To jest dla mnie absolutnie ogromne. <laughs> Dokładnie o tym mówię, tak? <laughs> To byłam ja dzisiaj. Także zobaczmy, co na weekend. 17 będzie zaćmienie, więc wszystkie te energie po prostu przechodzą przeze mnie i absolutnie się, że tak powiem, nakładają. Także jeżeli będziecie czuć jakieś cięższe energie, to pamiętajcie, że astrologia teraz może, że tak powiem, wpłynąć na to bardzo mocno. Dobra, zobaczmy, co być chce powiedziane jako generalna energia. Jako generalna energia naszego czytania. Ach, karty spadły. Serio. Serio. Oh my God.
Dlaczego coś spadło, tak? Czujemy jakiś opór z tym, że coś spadło. To już jest męczące, prawda? Jakiś ten aspekt pewnie, o którym mówiłam, że nie wróci. To jest chyba to. Dobra. O. Beloved. Ukochany, ukochana z numerem 5. Odwrócone. Pod spodem mamy z numerem 1 przodkowie. Po przedzieleniu wiele dróg z numerem 34. Interesting. Przeczytajmy jako medycynę. Z numerem 5. Beloved. The medicine. Be careful with romantic love, the kind of love you fall in and out of. Own all the projections you have placed upon the person you are dreaming of. Remember that they are only mirroring back your own deep longings, rather than revealing their true selves. If you fail to notice this, be prepared to walk through the fire of strong emotions once again. Odchodzi, to znaczy tak, na pewno jest tutaj vibe odchodzenia od czegoś nieautentycznego, od nieautentycznej energii wymiany miłości, prawda? Jeżeli mówimy o zakochiwaniu się, to w języku angielskim fall in love to jest spadanie, czyli spaść w miłość. Więc w momencie, w którym tak naprawdę odczuwamy zakochiwanie się, jest to moment, kiedy spadamy. To nie jest moment wznoszenia się, tak jak jest w odczuciu, że gdzieś tam fruwamy i tak dalej. Jest to moment, w którym tak naprawdę spadamy. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest jakaś energia, mówiłam już o tym, którą daliśmy na piedestał, czyli postawiliśmy o wiele, wiele, wiele wyżej niż my sami i o wiele, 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 wiele wyżej niż faktycznie ta energia jest. Dlatego, że żeby popaść w stan zakochania, musimy widzieć kogoś, coś, nie wiem, manifestację, wizję jako absolutnie większą od tego, w czym jesteśmy aktualnie. Czyli możemy powiedzieć, żeby się zakochać, musisz się umniejszyć. Żeby się zakochać w jakiejś wizji, musisz sobie umniejszyć albo być w stanie, w którym umniejszasz sobie po to, żeby zakochać się W jakiejś wizji i mam wrażenie, że to, co się okaże, to to, że energia, która jawi nam się jako fantastyczna, ta, która się manifestuje jako wizja jakiejś wspaniałej przyszłości, to jest po prostu nasz przodek z numerem 1, którego musimy po prostu zintegrować. A jak wiemy, przodkowie to jest po prostu karma. Okej? Okej. <laughs> Dobra. Zobaczmy, co tutaj Taro chce powiedzieć. Czekajcie, bo dziwnie siedzę. O, lepiej. Dobra. Co Taro chce tutaj powiedzieć? Ukochany, ukochana, odwrócony. Jest tak jakby odejść od jakiegoś stanu karmicznego, w którym byliśmy po stronie kochanka. Przypomnijcie sobie sen, który dzisiaj mieliście, ponieważ całkiem możliwe, że w przeszłości był jakiś moment, w którym postawiliście kogoś na piedestał nieświadomie. Na przykład poprzez fakt, że podziwiacie kogoś, podziwialiście kogoś. I to było uznane jako wasza linia czasu. Czyli nie musieliście fizycznie wejść w związek z tą osobą. Nie musieliście fizycznie nawet... Chodzi o energię, którą daliście w kierunku tej osoby czy w kierunku tej manifestacji. Daliście miłość, czyli spadliście, czyli byliście niżej, patrząc na kogoś, na coś, jako coś lepszego, więc postawiliście się nie w pozycji lidera, tylko w pozycji kogoś, kto kocha. Lider nie kocha, lider prowadzi. Ok? Więc lider jest oparty na miłości, ale to nie oznacza, że musi kochać każdego, kogo prowadzi, jeśli to ma sens. Więc to jest moment, w którym wychodzimy z linii czasu, w której byliśmy po stronie kochania kogoś. Może ze względu na traumę, może ze względu na karmę, a może zwyczajnie dlatego, że umniejszaliśmy sobie.
Zgięła mi się karta w pół. Są jakieś ćwiczenia. No właśnie. Ten konflikt, prawda? Nie będzie negatywnego konfliktu, nie będzie negatywnego judgmentu, ponieważ jesteś w pozycji królowej emocji, czyli ta, która kocha, czyli ta, która wdraża w życie, w relacje, w manifestację swoją miłość, co oznacza, że jeżeli jesteś w konflikcie, to oznacza, że znalazłeś się tam ze względu na przykład na przeszłe konotacje, które się już przetransformowały na Twoją korzyść. Czyli jeżeli w tej pozycji zaczęliście sytuację i wszyscy byliście w konflikcie w danej grupie, w danej manifestacji, w danej czasoprzestrzeni czy gdziekolwiek, to ta sytuacja jest osądzana. Jakiś konflikt z Twojego przeszłego życia jest osądzany. Czy z przeszłości, tak? Jest osądzany poprzez patrząc, tak jakby osąd będzie patrzył pod kątem, czy Ty w tym konflikcie zostałaś, zostałeś, czy Ty w tym konflikcie wychodzisz zwycięsko, ponieważ zauważyłeś, zauważyłaś, że tutaj miłości nie ma. W związku z tym podejmowaliście wybory takie, żeby z konfliktu wyjść. Po przedzieleniu mamy dwa kielichy. Żeby z konfliktu wyjść poprzez nieangażowanie się w konflikt, ale skierowanie energii, czyli zabranie energii z konfliktu do siebie, do wewnątrz, po to, żeby zintegrować, co było powodem konfliktu, który się wymanifestował, co było powodem w ogóle, że znaleźliście się w sytuacji konfliktowej, prawda? Czyli zintegrowaliście swój pierwiastek męski i żeński w sobie, dzięki czemu wychodzicie z linii czasu konfliktu jako królowa emocji, czyli ta, która kocha, czyli ta, która wdraża, faktycznie żyje zasadą miłości wśród innych i wśród swojej manifestacji, jednocześnie Adresując wszelką, w cudzysłowie, niemiłość, <laughs> jeśli można by to tak nazwać. Jeszcze chcę wyciągnąć tonięcie odwrócone i struktury odwrócone. To jest tak, jakby nie ma basenu, w którym masz już tonąć. Nie ma wody, w której masz już tonąć, dlatego że jesteś nad wodą. Jesteś nad tą strukturą. Nie jesteś pod. Cokolwiek to znaczy, ok? Czyli w jakimkolwiek konflikcie się znaleźliście, nie jest to negatywnie osądzone, ponieważ to ty kochałaś. Czyli możesz usłyszeć gdzieś kątem ucha, że judgment jest taki, że kochałaś. Kochałeś. Niezależnie oczywiście od płci, tak? Mówimy o pierwiastku żeńskim, czyli tak jakby pierwiastek żeński musiał udowodnić, czyli to była ta karma, że to pierwiastek żeński musiał udowodnić miłość, bo znajdował się w sytuacji konfliktowej, albo tworzył ten, albo był częścią konfliktu. Ok, cztery miecze i znów wracamy do konfliktu. Czyli proces, który to jest w odczuciu tak jakby wychodzenie z tej... Podjęliście prawidłowe kroki co do uleczenia się po trzech mieczach, czyli po tym bólu, który był powodem bycia was w tym konflikcie. I ten ból wskazywał na to, czyli powiedzmy to ukochany, ukochana, odwrócony, to jest tak jakby trzy miecze, prawda? Czyli to zranienie. Czyli podjęliście odpowiednie kroki prawidłowe, czyli w rozumieniu moralnym, to co słyszę, odpowiednie moralne kroki po Po byciu w energii konfliktowej, więc wzięliście swój czas po to, żeby uleczyć się z tego konfliktu, który całkiem możliwe zakończa się razem z całą wizją, która była w otoczeniu tej relacji. Czy mówimy o relacji z manifestacją, czy mówimy o relacji faktycznie z fizycznymi osobami. To jest tak jakby w ogóle opuszczenie całej bańki, w której wydarza się. Czyli można powiedzieć, że jest system wyzerowany. Zauważcie, 4 kielichy odwrócone i rycerz mieczy odwrócony. Czyli w pozycji prawidłowej byłoby to na zasadzie: jest Ci znów ta miłość proponowana, jest Ci znów proponowane odnowienie więzów z konfliktem, który Ty początkowo myślałeś, że jest miłością. Więc odnowienie i powroty nie zostały zaproponowane. Z tego względu, że gdybyście nie dali sobie tego czasu na uzdrowienie po tych trzech mieczach, czyli na odpoczynek, czyli na po prostu powolny rozpad działania na podstawie bólu, to wtedy znów by Wam była zaproponowana energia, która odnawia cały ten konflikt. Ale w związku z tym, no i mamy trzy miecze, tak? Po przedzieleniu mamy sześć pentakli, no i to są te przeszłe trzy miecze, tak? Czyli wyjście z tej wizji całego tego bólu i w związku z tym, to jest ciekawe, będzie wyrównanie. I wyrównanie w tej energii wygląda tak, że zaczynamy od początku trzymać nowy ogień, cokolwiek to znaczy. Będę kontynuować wyciągać karty. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Czytanie kosztuje 25 zł, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.